To jest wciąż Plac Bankowy i Solidarności. Teraz zmierzam do Sądu Najwyższego, aby złożyć pismo i zrobić film informujący władze trzeciej R P, na przykład Sąd Najwyższy, że jako suweren sprawuje swoją władzę samodzielnie. Więc tutaj mamy chwileczkę przerwy, jak widać, i to jest właśnie dobre miejsce, taki fajny zabytkowy tramwaj w, y, y, w Warszawie. Sorry kochani, w Warszawie jesteśmy. Taki super starodawny tramwaj, bardzo dobrze. Więc niniejszym... Y, o, tu są, tu są tory, o! A, to on na... A, no wszystko w temacie, gra i buczy. To on teraz stoi na, na torach, widzicie? Tory są tutaj, szyny. Dobrze, więc niniejszym... O, dwudziestka, taka króciutka dwudziestka, tak? Więc niniejszym wszystkich informuję, że jako suweren już y, sprawuję swoją władzę samodzielnie od wielu lat, co jest bezsprzeczne i nikt tego nie zaneguje. Robię to w sposób właściwy, taki jak trzeba. Sam się reprezentuję wszędzie, na każdym forum. Nie potrzebuję żadnych innych organizacji doradczych, korporacyjnych, biznesowych, politycznych lub jakakolwiek nazwa by nie była tej korporacji, to może być trzecia R P, oczywiście. Nazwa tutaj być może jest jak najmniej wciągająca tej korporacji doradczej jakiejś, więc nie potrzebuję żadnej korporacji pod nazwą Państwo Polskie, Rzeczpospolita, Trzecia R P, Czwarta R P lub jakakolwiek ona by nie była do tego, żeby reprezentować mnie, moje życie, interesy, moje szczęście i dążenie na jakimkolwiek forum przez taką organizację, yy, którą znamy pod nazwą Państwo Polskie, Trzecia R P i najwyższe jej organy konstytucyjne. Mam nadzieję, że to wybrzmiało. Ponadto sam także się reprezentuję w sprawach boskich, religijno-duchowych, medytacyjnych ym, i tak dalej. Dlatego też nie potrzebuję takiej organizacji znanej pod nazwą y, Kościół Rzymskokatolicki, y, Komisja Episkopatu Polski, Episkopat Polski, Stolica Apostolska i starszego pana Bergoglio w białym ubranku, w białej czapeczce do tego, aby to niby on i jego organizacja religijna, żeby mnie reprezentowali gdziekolwiek, w jakikolwiek sposób.
Dziękuję bardzo.